Witajcie kochani, z tej strony Tarocistka Vinaya. Witam wszystkie dotykalne lwy, które są wśród zacnego grona moich widzów, subskrybentów, jak również lwy, które pojawiły się tutaj pierwszy raz. Zapraszam, zachęcam do wysłuchania. Mam nadzieję, że Wam się tutaj spodoba, a jeśli Wam się spodoba, no to oczywiście zachęcam do subskrypcji, najlepiej z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić kolejnych nagrań. Moje piękne lewki. Lewki, lwice i lwiątka. Horoskop tygodniowy, taki ekspresowy podgląd tygodniowy na tydzień od 6 do 12 lutego roku 2023. Zobaczymy, jakie energie do Was idą, na co zwrócić szczególną uwagę, na co uważać. Także nie gadamy, zaczynamy. I okej, kochani, lewki, pamiętajcie oczywiście, ja Wam tutaj powtarzam jak mantrę, jest to czytanie ogólne, więc nie wszystko musi do Was pasować, nie wszystko musi z Wami rezonować, bierzcie co pasuje, odrzucajcie co się nie zgadza. I jeszcze oczywiście taka malutka uwaga, pamiętajcie, przekazy ogólne są to raczej wskazówki, podpowiedzi od kart, więc bierzcie to zawsze pod uwagę. Dobra, kochani, lewki, zaglądamy szybciutko, jak tam w tym tygodniu u Was. <laughs> Zaglądamy, ok. Wyzwanie dla lwa na ten tydzień. Co ciekawego w pracy? Co ciekawego w miłości? I karta rada. Kochani, przed chwilą raczka tutaj. Czytaliśmy raczka przed chwilą i wiecie co? Niemal bardzo, bardzo podobna energia. Przekaz niemal ten sam. Więc jeśli macie raczka, tak no oczywiście tutaj wspomnę, jeśli macie raczka, no to będzie spokój, będzie cisza, <laughs> będzie stabilnie, bezpiecznie. Dobrze, kochani, już nie gadam. Okej, przechodzimy do Was, kochani. Wyzwanie na ten tydzień dla Was. Energia z zewnątrz, energia, którą albo się trzeba zmierzyć, albo ją oswoić. I chyba ją warto oswoić w tym tygodniu. Kochani, rycerz monet. Bardzo spokojna energia. Ja patrząc na tą kartę zawsze czuję po prostu taki spokój, taką ciszę, taka przerwa, takie wszystko idzie w dobrym kierunku. Właśnie. I to jest najważniejsze, kochani, dla Was, lewki, w tym tygodniu. Wszystko idzie w odpowiednim, kochani, kierunku. I kochani, teraz tak. Możecie zauważyć w tym tygodniu takie sytuacje, kiedy niektóre sprawy będą zwalniać, niektóre będą się zatrzymywać. To, co się rozwijało, to do czego szybko dążyliście ostatnimi czasy, w tym tygodniu to spowolni, nabierze takiego, a wiecie, dystansu, tak, jak najbardziej dystansu i to się tak uspokoi, uporządkuje. Wszystkie takie sprawy zostaną uporządkowane w tym tygodniu. Przyhamuje, po prostu ten bieg wydarzeń w Waszym życiu, w życiu lewków przyhamuje w tym tygodniu. Pora na regenerację, pora na odpoczynek, kochani, pora na to, żeby uporządkować w tym tygodniu wszystkie sprawy, tak zorganizować, być może zainwestować w jakieś, prawda, własne inwestycje i tak dalej. I wiecie, i nie liczyć na to, drogie lewki, że od razu, jeżeli coś tutaj zaprojektujecie, zaplanujecie, zainwestujecie w coś, i nie liczyć na to, że już w tym tygodniu od razu będzie wielki boom. Tutaj potrzeba czasu, ale cierpliwości, spokoju, prawda? Ale najważniejsze, że to idzie w odpowiednim dla Was, kochani, kierunku. Kochani, tu możecie liczyć w tym tygodniu na jakiegoś przyjaciela, na jakiegoś doradcę, na kogoś, kto Wam będzie radził, kto Wam być może da jakąś też propozycję, raczej zawodową, finansową, miłosną również jak najbardziej. I kochani, to będą propozycje bez podtekstów, bez pułapek, prawda? Konkretne, jasne, klarowne propozycje i warto się w tym tygodniu nad nimi pokłonić, rozważyć, bo te propozycje, które tutaj, być może jakaś propozycja wyjazdu się pojawia, jakiejś delegacji, wycieczki nawet, podróży gdzieś, tak? Takiej krótkiej, fajnej, takiej, żeby odpocząć, zregenerować siły. Też się pojawia, warto rozważyć, bo ta propozycja, to wsparcie będzie jak najbardziej szczere dla Was, lewki. Tak, jeśli macie kogoś z trygonu ziemi, panna, byk, koziorożec, to może właśnie być ta osoba, która do Was przychodzi z takim wsparciem, pomocą, propozycją, więc na to zwróćcie uwagę. Dobra, kochani, i także fajnie, taki spokojny, stabilny, praktyczny tydzień, tak? Tutaj raczej nie ma jakichś tam większych akcji i atrakcji, po prostu raczej takie zatrzymanie. I właśnie, i w pracy, kochani, i mamy tutaj też energię takiego zahamowania. Takiego zahamowania, że tu już jest postój, tu jest zastój, dosłownie. Więc, kochani, nie wiem, jeżeli ktoś poszukuje pracy, mam wrażenie, że niektórzy po prostu zaniechają, <laughs> ale to zabrzmiało, Boże, straszne. Dobra, zaniechają poszukiwań tej pracy, tak? Bo być może pojawia się faktycznie ta propozycja lub po prostu, no nie, bo w tym tygodniu po prostu nie mam siły, może źle się czuję, troszkę się zniechęciłem, zniechęciłam i po prostu ten tydzień sobie odpuszczę, podaruję sobie bieganie, prawda, od firmy do firmy i odpocznę, dam sobie czas, tak? Dla takich osób, co poszukują pracę, na później, po prostu na później, tak? Odkładacie to. Kochani, tu są przełożone projekty, być może jakieś przełożone spotkania, być może jakieś zadania, które warto wykonać, zostaną przełożone na następny tydzień, na później. Bo nie wiem, może jakiś lew idzie w tym tygodniu na zasłużony urlop, potrzebuje jakiegoś odpoczynku. Może jakiś lew, jakieś przeziębienie się gdzieś u kogoś wkraść i po prostu to będzie wymagało przełożenia w czasie, tak? Tak, tutaj jest taki zastój, takie zaniechanie działań.
Dobra, patrzymy. Podpowiadamy sobie, co? Z czego to może wynikać? Czy po prostu lew ma dość i mu się nie chce pracować w tym tygodniu? Czy lew się źle czuje? Czy po prostu lew ma taki klimat, że nie, bo nie? <laughs> Dobra, zobaczmy sobie, kochani, zobaczmy, co tu się może dziać. Kochani, i siódemeczka monet, tak? Okej. Kochani, dla niektórych z Was tu mam informację, że w tym tygodniu może ktoś dostać jakiś projekt, jakieś zlecenie, które będzie wymagało długoterminowej pracy. Jeśli podejmujecie w tym tygodniu tego zlecenia, prawda, tego projektu, w tym tygodniu raczej ten projekt nie zostanie ukończony, ale to nie dlatego, że wasze lenistwo czy coś tam się wydarza, tylko po prostu ten projekt, to zlecenie może wymagać naprawdę wytężonego wysiłku długo, takiego terminowego, nawet na długie tygodnie. Więc taka to jest informacja dla niektórych. Ale to jest wyczekiwanie, kochani. Wyczekiwanie. Czyli lew napracował się już, upracował, wypracował, co miał zrobić i teraz po prostu czeka na efekty. Czeka na opinię być może pracodawcy, nie? W związku z wykonywaną pracą. Ktoś, kto poszukuje pracy, może nie tyle to jest zaniechanie właśnie tych działań, że ja już nie poszukuję pracy, tylko złożyliście już w odpowiednie miejsca odpowiednie dokumenty i czekacie po prostu na wyniki rekrutacji. Więc tu jest taki zastój, tu jest spokojnie, ok, czekam, przyglądam się. Lew ma do tego prawo w tym tygodniu. Takie wyczekiwanie, bierne wyczekiwanie na coś, na co lew zasłużył. <laughs> Także, ale wiecie, tutaj siódemka monet to jest taka informacja, kiedy to jest pokazane, że Wy już włożyliście ten wysiłek, tak? I teraz po prostu czekacie na efekty, czekacie na owoce. Już tutaj włożyliście ten wysiłek, tak? Podlaliście tego krzaczka dosłownie i teraz czekacie na owoce spokojnie, cierpliwie. I stąd chyba też właśnie to spowolnienie. Dobra, lewki. Miłość. <laughs> No i właśnie, i w miłości też bardzo spokojnie, bardzo praktyczne podejście, jeśli chodzi o związki istniejące, relacje. Kochani, to jest taka informacja, że wszystko jest uporządkowane, wszystko tu jest ładnie zgoda, tu jest stabilizacja, tutaj każdy o każdego dba, tutaj jest rodzina najważniejsza, partner, partnerka jest najważniejsza, dom, fajna, taka ciepła, przyjemna atmosfera. Jest super, tak? W związkach jest super, jest spokojnie i tutaj warto się tego po prostu trzymać, tak? Czasami ta królowa monet to jest taka królowa, na której można po prostu polegać, ale czasami niektórzy lubią ją wykorzystywać, bo ona ma bardzo dobre serducho, prawda? Poświęca się dla innych, zapomina o sobie, więc kochani, jeżeli macie taką partnerkę, która ciągle, wiecie, obiadki, przyjmuje gości, kolacyjki i tak dalej, odkurzanie, spranie, gotowanie, Plus jeszcze praca zawodowa, bo oczywiście ta królowa radzi sobie bardzo świetnie w życiu, na każdym polu. Pozwólcie tej swojej partnerce, żeby zadbała w tym tygodniu o siebie, tak? Żeby może wyszła do jakiejś kosmetyczki, odpoczęła z koleżankami na plotki i tak dalej. A jeśli macie takiego partnera właśnie, który ogarnia to wasze partnerstwo, tą waszą rodzinę, też dajcie mu dosłownie chwilę odpoczynku, niech też tam czasami sobie wyjdzie z kolegami i się rozerwie. Dla singli, kochani, tu jest, wiecie, taka karta troszeczkę też zatrzymania. Tu w kontekście całego czytania mam wrażenie, że lwy single w tym tygodniu stwierdzą, że ja sobie radzę sam, jest mi dobrze, ja wszystko ogarniam, nie potrzebuję tutaj kogoś w postaci jakiegoś partnera, który będzie mi się, przepraszam, że tak powiem, plątał między nogami, tak? Lew w tym tygodniu tego nie potrzebuje. Nie potrzebuje jakichś tam wzlotów, wiecie, emocjonalnych, nie potrzebuje porywów serca, potrzebuje konkretów. Więc jeżeli ktoś tutaj chciałby poderwać lewka w tym tygodniu, no to albo z konkretami, albo wcale, bo tutaj naprawdę przelotne romanse, chwilowe znajomości lwa nie interesują, albo konkrety, albo sio <laughs> od lewka. Także taka informacja. No i dobrze, kochani, i rada. Fajny macie przekaz dzisiaj, lewki. Fajny, fajny na ten tydzień. Dobra, i rada. No i właśnie, kochani, to jest taka informacja, że kłopoty macie już za sobą, tak? Jeżeli ktoś miał jakieś kłopoty. Jest czas na to, żeby odpocząć, jest na to, żeby na coś poczekać, jest czas, żeby coś odłożyć w czasie, dosłownie. To spowolnienie jak najbardziej wskazane. Takie, wiecie, wzburzone wody zostały już pokonane, teraz już wpływacie na taką spokojne wody. Tu są takie fajna zmiana, idzie w tym tygodniu, spokojna, powolna, może nie jakaś, wiecie, z efektami specjalnymi, ale ta zmiana spowoduje, że poczujecie się spokojni, poczujecie się radośni i poczujecie taką wolność troszkę, nie? Że już nie musicie pędzić za tym pędem życia, prawda? Tylko możecie w tym tygodniu wszystko tak, wiecie, uspokoić się, siebie i swoje emocje i także tutaj tę pracę zawodową, takie fajne oczekiwanie na zmiany, które się lewkom należą. Także super. <laughs> Dobrze, zobaczmy jeszcze, co radzą aniołki na ten tydzień, jaki mają dla Was kluczyk. Daj się zainspirować. Tak, lewku, daj się zainspirować. Tutaj jest jakaś propozycja. Tu jest ten spokój, tu jest ta przerwa, która daje czas na to, żeby nad czymś się zastanowić, żeby coś przeanalizować, żeby nabrać płuca w powietrze, być może zadbać też o siebie, więc dajcie się zainspirować. Ta cisza, ten spokój, te powolne zmiany w tym tygodniu niech będą dla lewka inspiracją na to, że czasami im wolniej, tym dalej zajedziemy. Także i lepsze. I jak to mówię ja zawsze, jeżeli szczęście jest duże, to idzie powolutku, powolutku, tak? Czasami musi zrobić postój. Więc dajcie się temu zainspirować, poczekajcie i niech te zmiany idą do Was. Także super, bardzo fajny przekaz lewki macie w tym tygodniu. Super, super. Także życzę Wam pięknego tygodnia, spokojnego tygodnia, bez jakichś, wiecie, przeszkadzajek i innych niespodziewajek, których nie chcecie. Niech będzie spokojnie, niech będzie bezpiecznie w tym tygodniu.
I inspirujcie, inspirujcie się tą ciszą, tym spokojem. <laughs> Także super, lewki, pięknego tygodnia Wam życzę. No i co? My widzimy się, słyszymy już niebawem, a ja żegnam się grzecznie. Do zobaczenia, do usłyszenia. Pa!